Gdzie nacisnąć?
No jest gotowe, gotowe, kręci już.
Już kręci?
Tak.
Oj, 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 oj. Piękne rybki, piękne rybki. O, proszę. Jest jeden czerniak. Widzę już dwa piękne dorsze. Ładna brosma. I bardzo duża langa. Oj, jeszcze jest jeden dorsz. Piękne rybki. O, i jeszcze jeden dorsz.
Ten to na kolację. Tak, żeby był, o. Żeby było widać. Ten jakoś na kolek, nie?
Tak.
Nie mam tej wagi. Wydaje mi się, że ten ma koło dychy.
Który?
Ten czarny.
Ten saj? Nie.
No, czarny.
Nie ma.
No,
Ja większego złapałem tego saja.
metrowego miałem, rozumiesz, i ten.
Ja złapałem to węgorz mówi, że 4,5 kilo. A był większy od tego i to jeśli grubszy był.
4,5 kilo.
No. To słabo widzę, bo tu jest, wiesz, słońce i bardzo jest jasny ten, wiesz?
No.
Nie widzę, co filmuję, kurde.
Dobra. Weźmiemy ten.
Weź tego, o.
No, ten jest cięższy.
No nie uniesiesz tyle. <laughs> Piękne rybki, piękne. Super, połów super.
Jeszcze brosmę w zęby.
<laughs>
Okej.
Co, gdzie nacisnąć?
No to czerwony, tak jest.